Cześć, witam na kanale Czas na grę. Dzisiaj mamy kolejny odcinek z Ligi Legend. Gramy duo z naszym kolegą Ototo, który gra na Kajsie. Przywitaj się, panie Ototo.
Idiota.
Aha, to fajne przywitanie. Widzicie, jakiego mamy duo partnera na bocie.
Pojawiły się stwory.
I co? Jak wyglądają teamki? Gangplank na topie u nas kontra setu przeciwnika. Lee Sin kontra Kha'Zix. I to jest ta nowa postać.
Plus ja w dodatku nie mam flesza.
Ja nie wiem, jak ona działa. A co się stało z twoim flashem?
A, szkoda strzępić ryja.
To jest taka postać jak AP, melee? Ale nie, ranged jakiś. Dobra, dawaj.
To jest taki mag z resetami. Pod pentakillę.
Mhm. Assassin.
Dzięki, że mi zjebałeś miniona. Też cię kocham.
A nie wziąłem go?
Nie.
Poważnie?
No, poważnie.
Byłem przekonany, że mi się... Nie no, musiało się mi naładować jeden stack.
No nie naładował ci się, dopiero ci się naładował i go wziąłeś, jak tego drugiego autoatakowałeś.
Czemu wbili pierwszy, drugi level?
Czemu ty jeszcze nie masz drugiego?
Ty też nie miałeś drugiego. Nie wiem, co się dzieje, ale oni się wycofali? Czemu? Nie daj się połkować, Lux, po prostu. Patrz, jaką ja presję robię.
Serio?
No dosłownie, chłop się boi. Czemu oni wbili pierwszy, trzeci level? Chodzę?
To zajebiście.
No to na spokojnie, ja tu mi nic nie grozi. By się sprocowało dopiero ten. <clears throat> Tylko nie widzimy Lee Sina. Znaczy Kha'Zixa.
Jeśli nie z naszej <laughs> drużynie.
Nie wiem, czy możemy tak puszować, chyba że masz warda. Pewnie masz warda, ale nie jesteś w stanie postawić.
Czytasz mnie w myślach normalnie.
To się mówi, każda wymówka jest dobra, tak? O, Kha'Zix jest na topie. To nie stawiaj warda może.
No, nawet nie mam cooldown, to ciężko by było go postawić.
Idę na mida. Z gankiem.
Czyli ja się wyjebię.
Dlaczego? Graj defensywnie.
Żeby nie było zbyt łatwo.
No czemu? My zabijamy go. I teraz idę z tobą. On mi pinguje chyba. Bo tam Kazika ma, ale ja nie mogę. Ja muszę wrócić do ciebie, bo za dużo fali pójdzie, tak?
Like beautiful the diamonds.
Pierdalamy się w nich? Nie, za dużo fala.
Ja się mogę bić.
Ja wiem, że ty możesz. Kajsa jest silna teraz?
No nie wiem. Ja po prostu lubię grać Kai'Są.
Aha.
O kurwa, teraz tak?
No tak, żebyś ci się to pod turetem nie rozbiło, chłopie. To masz marnować.
O. O kurwa, ty. O kurwa, ty.
Odjebałem chyba. Odjebałem.
Jest git.
No może nie zgiń, co?
Kurwa, nie zdążyłem wcisnąć tego przycisku. Przepraszam.
Jak odjebaliście?
Ja pierdolę.
Odjebaliście końcówkę. Ja odjebałem początek, a wy końcówkę odjebaliście.
A ty... No myślałem, że już o sobie zapomnisz.
A po co tak odjebywać? Wytłumacz mi, po co?
No właśnie, po co? Po co tak zrobiłeś?
No a ja tego nie rozumiem. Czemu ty mając 200 HP jeszcze odwracasz się, waląc w niego dwa autoataki, zamiast spierdalać i dać nam czas go zabić. Ja nie pojmuję czasami twojego playstylu. Tak samo jak w ostatnim odcinku. Widzowie się śmiali, kurna, w komentarzach z ciebie. Za tego miniona, autoatak w miniona.
Szkoda, że nikt nie komentował.
Dobra, przecież w nich wjazd robimy.
No.
Nie mam fleszy jak coś. Ale Lux pół HP, no i po co? Po co tracisz? Masz tyle minionów. Jesteś dziabnięty, dziabnięty.
I co, bierzemy tu plate'ę? Oj.
I po co, i po co?
No i tak shielda.
I po co takie... No i po co tak ryzykować?
Tankowałem jeden strzał, żeby miniona dłużej nie zabił.
Tak?
No tak, to wyszło giga plus. No, ja nie rozumiem, z czego ty się śmiejesz.
No szybko, fajnie wykombinowałeś, muszę przyznać, że...
Ale to nie była nieprawda? Była prawda. Smoka chce robić chłop, chodź na smoka.
Ale wiem, że nie zrobiłeś tego umyślnie.
Ale kwintesencja Boga gry nie bierze się zrobienia czegoś umyślnie, tylko właśnie musisz mieć to wbudowane mechanikę. Jakby to muszą być, wiesz, automaty. Wtedy się poznaje dobrych graczy.
Ty automacie, to ty rozpierdalaj przeciwników.
Patrz, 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 patrz. Nie ma kurna tego chłopa na Lisinie.
Możesz.
Wyjebaliśmy się. Znowu jebanego huka nie trafiłem, rozumiesz? Chłop się bawi ze mną, dodżuje mnie jak chce. Uważaj na Erkę Lux.
Nie ma jelki.
No dlatego może zaraz zdobyć ją. Jakie buty złożyć?
Wróg sieje spustoszenie.
Kurwa, Kha'Zix 4-0.
Ale Kazik mówi, że useless jest.
Ja tak nie mówiłem.
W sensie, że jeśli stoisz obok siebie, to Kazik nic nie robi.
Dokładnie tak mówiłem.
No. No to będziemy stać obok siebie po prostu.
I dokładnie.
Oj, nie zmieniłem trinketa. No i chuj. Kanoplan chyba Erkę walnął gdzieś.
No mamy Gangplanka w drużynie. To też nie zwiastuje niczego dobrego.
No Gangplank w late game'ie? Halo?
Gangplank, który nie umie grać? Halo?
Ja też nie umiem grać i jakoś wygrywamy w tą grę.
Nie każdy potrafi być takim dobrym graczem jak ty. O, jest Kha'Zix.
Czyli się wpierdalamy w nich.
Tak.
Nie no, żartuję, uciekaj. Tylko stój obok mnie.
OWL. No dobra, może tak daleko to nie pójdziesz, a idę sgankować mida.
Kha'Zix jest tutaj, czai się i będzie chciał robić ganka od linii.
Nie. Jak Warda mamy, to jak może robić ganka od linii?
Ale on tego nie wie, że mamy tam warda i się czaił.
Czy ty jesteś w stanie wysadzić kogoś, jak w niego wejdę?
Mhm.
Po co kół używasz tak na miniony?
Żeby wziąć kanała na 200%.
Mhm, bo już nie masz pół many, tak patrzę.
Ale co ty moją maną się interesujesz, gościu?
I musimy to spuszować, bo ja nie mogę w takim tym zaatakować go. Chociaż? Oj. Jak cię wyjebali?
No to zajebiście. Ja kurwa nie mogę, jak ty tak robisz.
Jak? No dałeś się wyjebać po prostu.
Ty podchodzisz i kurwa odchodzisz, jak jeszcze trzeba dopuszować wave'a.
Przestań, Dawid, twój błąd. Nie denerwuj mnie nawet.
Obróciłam cię w gwiezdny pył.
Ta Aurora nic kurwa nie będzie robiła.
Jak nie trafiłem hooka, to należało się wycofać. Ale już nie gadajmy o tym, co było. Zacznijmy tu, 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 tu. Free kill. Nie ma E, nie ma Q. Biorę go.
Jakbyś zajebał, to już bym nie grał.
Dlaczego?
Zrage quitałbym.
Ty masz... Miałeś 1-0, miałeś 1-2, ja miałem... A ja mam 2-0. 0-2. No to ja też chciałem mieć 1-2, tak jak te statystyki. Ale i tak chyba przewagę nad nimi mamy. No te 2 kile ich wzmocniły mocno. W sensie przewagę jako botlane.
Stój obok mnie, proszę.
Ja się poświęcam, uciekaj. Dobra, shutdown.
Shutdown. Ward, bardzo ładnie.
Solari, OP na ich teamek.
OP.
No i co? Ja już mam 0-3, ty masz 3-2. Widzisz, jakbym tamtego killa wziął, tylko teraz on plate'ów się łapie.
To jest AP Varus.
No i z tą Lux pod wysadzenie będą grali. On erkuje, ona wali erkę. I tak się to kończy.
No dlatego są premade.
I zerkowała mnie. Ej, ta Lux przeżyła.
Stój obok mnie, proszę.
Stoi obok ciebie. A po co flash?
Dla pewności.
Idzie chyba midlaner. Tak jest, Żalio. Ty to tu bardziej Magic Resist się opłaca kupować niż ten pancerz, nie? Weź się zapytaj tego midlanera, jak działa jego postać. Bo przydałoby się w teamfightach wiedzieć, chociaż jakie skille używa.
Ja coś tam wiem.
Tak? A wytłumaczysz na szybko?
Useless pokrótce. No czemu nie wchodzić w niego?
No, tu Galio był na smoku. Zamknąłby nas.
No chłopie, my go aresztujemy.
Uważaj na jego erkę. XD.
Zajebiście. No bo jak jest okazja, żeby wejść, to ty nie wchodzisz, no.
No wtedy nie było okazji, Galius był na smoku, ci tłumaczę.
Była okazja.
Erkowałby tego i wybroniłby go. Ale znowu sytuacja, że nie trafiam hooka, to nie cofniemy, tylko dajesz się społkować.
No przecież cofnąłem, kurwa!
No to jak cię on społkował za pół HP? A potem rzucił ulti i cię wysadzili dosłownie.
Ty chyba musisz zacząć powtórki oglądać.
No właśnie, dobrze, że to się nagrywa. Ty zobaczysz, co ty bredzisz w takich grach.
Zobaczysz, jak ty odpierdalasz manianę.
14 minuta.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie, Arturze. Bardzo ładny play. Wyjebałeś Erkę, wyjebałeś wszystko za darmo. Bo już chciałeś. W chuj zajebisty play! Kurwa, zajebisty, ja pierdolę, taki, że... I ty kurwa mi coś mówisz o playach.
Idę. Idę.
Jak ty takie rzeczy robisz.
Wyjebujesz się bez sensu i do mnie coś mówisz, ja nie wiem.
<laughs>
Ech, grajmy swoje, nie kłóćmy się.
No bo jakbyś kurwa nie robił cooldownów, nie tracił tak jak teraz, to by kurwa było dobrze, no.
No. Graj po prostu, graj, byku. O, jakie kulkę postawiła, widziałeś? Aureola ta, Aurelia. Czy jak ona tam się zwie? Ja pierdolę. Aurelia zginęła. Przegraliśmy mecz właśnie. Bo ja mam 0,5. Gdybym wziął tamtego fraga, to ja bym miał więcej kasy na wartę. I to dosłownie. Nie no, ale skupmy się. Nie ma co się wyzywać, można się tylko pingować. Przegrać na AP Varusa. Jestem, jestem, jestem. Ultuję dla bezpieczeństwa. No proszę, powiedz, że ją masz i tego też.
No umarła. Jak go słuchujesz, to też go zabijemy.
Kurczę, ja tam przez przypadek flasha nacisnąłem.
Set.
No, chyba powinien być bez erki. Dobry dodge, ale czemu ta erka pod niego? Jezus Maria. Jakie ty grasz risky playe. Dosłownie skoczyłeś tą erką pod niego.
No gdzie? No. Grałeś kiedyś Kajsą?
No tak, masz jakiś tam zasięg tego skoku. Ale go... Ganoplank stoi.
Na RC stał. No wchodzisz czy nie?
No gdzie?
No wchodź w niego, proszę cię. Kurwa, już teraz to za późno.
No nie mam zdrowia już. Przecież mi wywalił za tyle hapsów, jak nastokował mnie. On chyba bije procentówkę, nie? Od mojego HP.
Tak.
On bufy dostał, czy po prostu chłop nim gra?
A skąd ja mam wiedzieć takie rzeczy?
No tyś chyba jesteś, śledzisz wszystkie patche w lolu. Może na topa bym poszedł?
Nie, ja jestem.
Tego Ganoplanka zabił? Czy chyba bez sensu?
Tam to nawet ja idę. No ogień, ogień, nie bójcie się, proszę, błagam was.
5 sekund, 4, 3. Dobra, podpierdoliłem jednego. Potrzebuję na wardy.
Ja B cofam jak coś, uważaj, bo solo idziesz.
Mhm. Jesteś na F?
Mhm.
Serką doskoczysz?
No nie wiem, czy aż taki zasięg mam.
Czy on ciebie wyjebali? Nie, jesteś.
Mhm.
Ale nie masz zdrowia, uważaj.
Nie wiem, dlaczego ja nagle nie mam zdrowia. Zajebista kurwa champion.
No podniósł cię za hałaty. Jeszcze on pokona Lisina jeszcze. Ojojoj, nie wygląda to dobrze. Ty jesteś naszą mocą oporową. Jak kto się tak zabił? Weź podejrzyj statystyki.
Lux, Sett i Varus. Głównie to Lux.
Mhm. Ja nie wiem, czy i tak nie musisz złożyć jakiegoś itemka na Magic Resisty. Po prostu tak o. Czaj, że był tu Varus? Możemy ich zabić?
Nawet cię zultował.
Mhm. Ja pierdolę.
Nie wiem dlaczego ty stwierdziłeś, że my ich zabijamy.
No, pytam się, możemy ich zabić, nie masz odzewu, wchodzisz ze mną, nie protestujesz nic, a ja teraz masz pretensje. Mów, nie, nie damy rady, jesteśmy słabsi. Cofnij, sfarmy to. Albo potem nie miej pretensji, no. Bo sam miałeś ochotę wejść w nich, tylko nie wyszło to wejście.
Zniszczono twoją wieżę. Sojusznik pokonany.
Po to gramy i rozmawiamy na Discordzie, żeby sobie mówić, co robimy, no.
Oby twoje szczątki przyczyniły się do czegoś większego. Pryzmatyczny ogień! Sojusznik pokonany. Zniszczono twoją wieżę.
Kurwa, zapierdolony, zajebisty czempion, no.
No nie mów, że umarłeś.
Nasza drużyna nic nie robi. Gdybyśmy mieli normalnego midlanera, top lanera, to by było przecież git.
Mówisz, że to wina drużyny? Ja uważam, że my słabo zagraliśmy.
Fajnie, kurwa, że Gangplank robi cokolwiek. Ale to gdzie jest ten Gangplank, gdzie sobie go obrażałem? Przecież on w lejcie OP.
No to jeszcze nie ma late'a po prostu. To jest dopiero 20 minuta, to jaki late? Ja nie mogę tych hooków trafić w ogóle. Ja pierdolę, on ucieknie. O, ta postać nie ma obrażeń.
Jak coś, to ja mam ciężko to samemu odpuszczać.
Jak to? Grasz Kajsą? Ja myślałem, że jeszcze przyjdziesz nam tu pomóc. Dobra, i wrac do bazy, odpuszowuj dalej.
No co ja robię? Cały czas o to.
No dobra, tylko że tam wchodzi set już do bazy. Czemu grając Kajsą masz ciężko to odpuszowywać? Bo taka chmara tego idzie? Ty, Ganoplank ma 16 poziom. Czy on już nie jest teraz OP?
Jakby to był dobry gracz, to gra na plankę.
To tylko ja mam tak, ale oni mają trzy inhibitory plus baron, to po prostu nas zniszczą już samym baronem.
Jak się dadzą wyłapać, to niekoniecznie.
Wystarczy 3 linie podprowadzić i tyle.
Czemu?
Dużo ci do 15 brakuje poziomu, bo to też dużo da w walce.
Trochę brakuje.
Połowa?
Nie, mniej.
Ja bym też chętnie 13 dobił.
Teraz to już niedużo mi brakuje. Ja idę po Rabadona do bazy.
Też idę do bazy. Ale musimy jeszcze te levele podobijać. Dużo wytrzymałości ci to da. No Lee Sin już Erkę wyjebał. A tak to nie pobronimy. Ja pierdolę, wybuchłem od kogoś po prostu. Nie, bez szans. Mówiłem, że z baronem nie damy rady. No, on mnie na W zdjął swoje.
Nie wiem, starałem się.
Nie no, dobrze było, tylko nie krzyczmy tak na siebie. Następną wygramy na pewno. Dobra, dzięki za oglądanie, do następnego, hejka.